Piąta odsłona gry Sniper Elite brytyjskiego studia Rebbelion, dzięki której możemy wcielić się w postać alianckiego snajpera siejącego śmierć w szeregach Wehrmachtu. To świetna rozrywka, ale coś w niej nie gra. Gdy przechodziłem jedną z misji, zauważyłem tę armatę. W innej misji znowu. I tu jest problem, bo nie jest to działo niemieckie, a sowieckie. osiemdziesięciopięciomilimetrowa ArmataPrzeciwlotnicza wzór tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do czterdziestego piątego roku powstało ponad trzynaście tysięcy egzemplarzy. Broń była podobna do słynnej niemieckiej osiemdziesiątki ósemki, ale to nie to samo. Działo łatwo rozpoznać po charakterystycznym hamulcu wylotowym. Błąd studia Rebbelion? Tak, ale podobnie było już w czwartej części gry, gdy słynna niemiecka Pantherturm, czyli wieża Pantery osadzona na schronie, w grze wyglądała tak. Zamiast wieży Pantery mieliśmy wieżę czołgu Panzer cztery. Rebbelion, stać cię na więcej.